Cześć, ja jestem Bogaty Edek. Dzisiaj pokażemy Wam wiele eksperymentów z petardami, między innymi drogie versus tanie. Zapraszam do oglądania. Teraz robimy drogie versus tanie. Na pierwszy ogień idzie petarda dymna, jest to kolor żółty. Zobaczymy, jaki efekt da. Jest to niezbyt dobry kolor. Drugą petardą jest JC05. Zobaczymy, jak pierdyknie. Kurwa! Jest to Achtung XXL, ostatnia petarda. Idziemy ją teraz odpalić. W tym oto momencie ja się już muszę z wami żegnać. Na pożegnanie odpalam petardę. I zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Zapraszam was do oglądania kolejnych odcinków.